Gra Operation Flashpoint Dragon Rising zeszła już z taśm produkcyjnych i trafiła do dystrybucji, ale zanim to się stało, najlepsi polscy dziennikarze mieli okazję przetestować wczesną wersję kodu na specjalnym pokazie dla mediów. Prezentacja zaczęła się w porze śniadaniowej, więc bardziej od występu dewelopera interesowało nas to, że można było
Zjeść kiełbaskę i ogórka kiszonego.
Pokrzepieni swojskim posiłkiem i świeżymi informacjami na temat gry przystąpiliśmy do błyskawicznego szkolenia z zasad posługiwania się bronią. Pan instruktor bardzo profesjonalnie wytłumaczył nam, że bezpieczne korzystanie z pistoletu na strzelnicy nie ogranicza się do okrzyku „Wszyscy na ziemię, bo strzelam”. Potem wszyscy zabrali się do ostrej wymiany ognia z nieuzbrojoną na szczęście tarczą, którą najbardziej zmasakrował nasz redakcyjny pacyfista Michał. To był prawdziwy high score. Potem mogliśmy pokręcić się po okolicy, która raczej nie wyglądała na strefę zdemilitaryzowaną. Uzbrojeni po zęby i uśmiechnięci po uszy komandosi pilnowali dziadka wszystkich terenówek. Poczciwy Willys z czasów drugiej wojny światowej zaparkował tuż obok namiotu ze stanowiskami ogniowymi, z których można było prowadzić ostrzał pozycji wrogiej armii. Mamy oczywiście na myśli grę Operation Flashpoint, włączoną na kilku konsolach i oddaną do użytku głodnym ostrej zadymy dziennikarzom. Nie inaczej było z naszą redakcją. Spędziliśmy sporo czasu przy tym tytule, aby jak najrzetelniej przedstawić Wam wszystkie elementy rozgrywki, o pomoc prosząc nawet samego dewelopera, którego ostrzelaliśmy serią dociekliwych pytań, a potem posadziliśmy przed telewizorem, żeby pokazał nam, jak siać spustoszenie na fikcyjnej wyspie Skira.
Who are gonna be dropped off shortly. Uh, but to give you an idea of scale.
To wszystko, a nawet więcej, zaprezentujemy Wam w ten weekend. Weekend z Operation Flashpoint Dragon Rising.
Wherever I go.